Dobry wieczór Państwu, witam serdecznie, 20:00. Zaczynamy wieczorny materiał. Proszę Państwa, Prokuratura Krajowa informuje, że poszukuje, za chwilę zostanie wydany list gończy, bo jest zgoda sądu na aresztowanie, poszukuje Michała K., byłego prezesa Rządowej Agencji Rezerw Materiałowych, którego podejrzewa się o wielomilionowe defraudacje, malwersacje środków publicznych. Pan poseł, europoseł obecnie, były przewodniczący jednej z komisji śledczych, pan Michał Szczerba, tak opowiada o Michale K. i innych. Posłuchajcie Państwo fragmentu jego wywiadu.
I także to jest wątek Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. Ta nazwa jeszcze w tej rozmowie nie padła. Tam też są kolejne aresztowania. Dyrektorka z Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych została również aresztowana tymczasowo. Problem jest, wie pan jaki? Że ludzie Morawieckiego uciekli za granicę. Tak jak dyrektor NCBR-u od momentu zwolnienia po mojej kontroli z posłem Jońskim wyjechał do Szwajcarii i nie pojawił się w Polsce i nie jest dostępny dla prokuratury.
Panie pośle.
Tak samo Michał Kuczmierowski, czyli prezes Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych, wiemy, że przebywa w części tureckiej Cypru i też to jest tajemnica, o której, tajemnica, która już nie jest tajemnicą, bo o tym mówi cała agencja. Unika przesłuchania, unika organów ścigania, unika możliwości również prawdopodobnie obciążenia Morawieckiego, Dworczyka i tych wszystkich, którzy pociągali za sznurki w tej agencji rządowej.
Można powiedzieć, że wczoraj narzekaliśmy i apelowaliśmy do pana premiera, żeby jednak rozpoczęły się te rozliczenia i potrzebujemy tych symboli. Dzisiaj to jest oczywiście absolutna koincydencja, czyli zbieg okoliczności, przypadek, że akurat dzisiaj Prokuratura Krajowa ogłasza taką informację. I tutaj wszyscy oczywiście zgodnie biją brawo, mówią tak, zatrzymać, doprowadzić, umieścić w areszcie, następnie postawić przed sądem i osądzić, a wcześniej przesłuchać, bo Michał K., drodzy mili Państwo, posiada bardzo istotne informacje na temat Mateusza Morawieckiego i nie tylko Morawieckiego.
Bo mamy do czynienia z inną frakcją zorganizowanej grupy przestępczej. Cała mafia pisowska, która oplotła nasz kraj, to były różne gangi, którym przewodził Jarosław Kaczyński. On pozwalał jakby na ich egzystencję, służby specjalne zabezpieczały ich interesy, tak by chociażby niezależni dziennikarze zbytnio się im nie przyglądali, również i niektóre media, tak by byli poza radarem, a nad wszystkim też i pieczę trzymało Ministerstwo Sprawiedliwości i prokurator generalny Zbigniew Ziobro, bo tutaj mamy takie jakby odwrócenie mafii sycylijskiej, która korumpowała urzędników, tu urzędnicy korumpowali przestępców, wchodząc z nimi w relacje ze swojej własnej inicjatywy, by tworząc przestępczy układ polegający na ograbianiu Skarbu Państwa. Można powiedzieć beczka bez dna, bo państwo zbankrutować nie może, więc posiadanie władzy, szczególnie sądowniczej, prokuratorskiej, plus do tego służby specjalne, policja, powoduje, że jest to absolutny samograj. I albo będziesz na kolanach błagać, przebrany w biało-czerwone szaty, o jałmużnę i wtedy sypnąć z tego stołu, a jak będziesz podskakiwać, to trafisz do aresztu wydobywczego albo na łamy któregoś z mediów, gdzie człowieka się obsmaruje, będzie się go nękać, pojawią się oszczerstwa, pomówienia, a na koniec wyskoczy w złotym stroju hinduskiego, bollywoodzkiego aktora Krzysztof Stanowski i jego sympatycy i polecą brzydkie wyrazy. Tak to się odbywało w kraju odwrotnych wartości. No dobrze, tak sobie dworujemy, ironizujemy, czy też raczej ja sobie dworuję, ironizuję, Państwo dopiero zaczną zapewne po chwili w komentarzach. Ale mili Państwo, gdzie jest Michał K.? Gdy pan poseł Michał Szczerba powiedział, że uciekł na Cypr, od razu odezwał się Morawiecki oburzony i obrażony, a zawtórował mu pan mecenas Bartosz Lewandowski, ten sam, który jest obrońcą Marcina Romanowskiego, taki można powiedzieć, to jest dobry adwokat, taki consigliere tej grupy, doradca prawny, obrońca, adwokat, wykonuje swoją pracę jak należy i doradza im. Bardzo ważna funkcja, proszę Państwa.
No ale co z tym Cyprem? I co dalej? Tak, bo tu sobie musimy zadać pytanie, i co dalej? To, że prokuratura ogłasza, wydaje oświadczenie, mili państwo, to jest nic. No niestety. Nie posiadamy zdolności jako państwo w tej chwili takich, by Michała K. znaleźć i ściągnąć do kraju. Gdy jeszcze w ubiegłym roku ja badałem kierunki, w których chcą się udawać pisowcy, bo oni wiedzieli o tym, że przegrane wybory prawdopodobnie będą miały miejsce, że przegrają wybory, może tak. Zaczęli szukać możliwości ucieczki. Transfery pieniędzy wcale nie w żadnych tam bitcoinach, kryptowalutach, bo to jest za duża fluktuacja tej waluty, żeby ryzykować. Transfery pieniędzy się oczywiście odbywały. Wówczas nikt na to nie mógł zareagować, bo przecież prokuratura kontrolowała to, żeby się nikt nie dowiedział. Dzisiaj badanie tych wyciągów nie wiem, czy się odbywa w takim zakresie, w jakim mogłoby się odbywać. Stąd zawsze powtarzałem, że śledczy powinni jednak powołać speccezespół i to taki interdyscyplinarny. W każdym razie wytransferowano dużo pieniędzy. Kierunki były na jakieś antypody, przede wszystkim do takich bananowych republik, gdzie można zakupić obywatelstwo, tylko że tam nastąpił zgrzyt. Jak Państwo pamiętacie, w jednym z materiałów mówiłem o tym, zresztą sprawdzałem to osobiście, dzwoniłem po kancelariach, chociażby na St. Kitts and Nevis, gdzie ustalałem, kto i jak próbował się tam dostać, kupując obywatelstwo. Administracja tych wysp, tutaj akurat St. Kitts and Nevis, odmówiła udzielania, sprzedawania, bo to w zasadzie się można kupić takie obywatelstwo za określoną kwotę pieniędzy, inwestując chociażby w nieruchomości. Odmawiała ludziom, którzy mogą mieć kłopoty, a są politykami. I ten kierunek został ostatecznie, znaczy z tego kierunku zrezygnowano, wiedząc, że nie uda się. Pozostały inne kraje. To nie żartujmy sobie z Koreą Północną, bo to jest akurat słaby kierunek. Nawet dla osób, które mają pieniądze w Korei będą zbyt widoczni i to jest troszeczkę abstrakcyjne. Pojawiła się też Turcja. Tylko że, drodzy Państwo, pamiętajmy o tym, że Turcja jest członkiem NATO. Nie jest członkiem Unii Europejskiej, ale jest członkiem NATO. Ale istnieje kraj, który jest uznawany tylko i wyłącznie przez Turcję, to jest Republika Cypru Północnego, gdzie od 1974 roku północ wyspy Cypr jest okupowana przez Turcję. Tam jest rząd, parlament nawet, oni mają rzekomo swoją autonomię, natomiast oczywiście są w 100% zależni od Turcji. Ale jako proklamowane suwerenne państwo, Republika Cypru Północnego, wydają paszporty, udzielają obywatelstwa. Tam można dokonywać zakupów nieruchomości, a pojęcie ekstradycji nie istnieje. I na północnym Cyprze można powiedzieć, że jest to taka mekka dla wszelkiego rodzaju przestępców, gangsterów gospodarczych, ale również i politycznych. Tam bez trudu znajdują schronienie, a wiedzą o tym, że nic im nie grozi. Kwestia jest tylko pieniędzy. Gdy spojrzycie Państwo na skalę grabieży, chociażby słowa Donalda Tuska o 100 miliardach złotych, to możecie Państwo przeliczyć sobie, ile to jest w dolarach czy w euro i ile pieniędzy poszczególni tacy ludzie jak Michał K. po prostu ukradli, wywieźli. Te pieniądze pozwalają im na egzystencję chociażby na północnym Cyprze, gdzie Michał K. może przebywać i nie tylko on. To jest akurat miejsce, które wielu z nich wybrało, tych pomniejszych, których prokuratura nie zatrzymała, choć mogła zatrzymać, bo te śledztwa trwały już bardzo długo, ale gro z nich zdążyło uciec. Znane nazwiska, takie, które występowały w mediach, które jakby pojawiały się na pierwszych stronach portali informacyjnych, bądź też już wprost były kojarzone z Wałami albo z Morawieckim, to taki synonim. Nie wiem dlaczego, ale tak jakoś mi się to w głowie ułożyło. Musicie Państwo wiedzieć, że spora grupa tam jest. Bardzo ciekawy wpis popełnił były członek zarządu PZU, który nie tak dawno występował u pana redaktora Pińskiego na kanale, pan Krzysztof Kluzek, który napisał tak.
A on dużo wie, zapewniam. Kuczmierowski zapewne mieszka u Daniela Brodowskiego, od 7 lat poszukiwanego listem gończym. Może teraz nasza wybitna policja ruszy tyłek, bo już widać, że Brodowski wyprowadzał kasę z Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych przez cypryjskie spółki, tak samo jak wcześniej z upadłości spółki Roka i JW Investment. To była jakaś taka afera przed kilku laty. Brodowski faktycznie przez Cypr, przez spółki, które tam zakładał, wyprowadził sporo pieniędzy. Zresztą też i spółki na Cyprze na samym początku rządów PiSu zakładała pewna agencja, przepraszam, kancelaria adwokacka. Tu gdybym wymienił dwa nazwiska właścicieli, to myślę, że, czy partnerów, to myślę, że jeden z nich by się bardzo oburzył, a drugiego bardzo dobrze znam, bo się z nim kiedyś przyjaźniłem. O tym, że zajmowali się zakładaniem spółek na Cyprze, wiem. Po prostu wiem. Ja na razie sobie tą wiedzę mam. I tyle. Mili Państwo, pytanie, kto znajdzie i sprowadzi do Polski Michała K. I tutaj znowu wycieczka w kierunku pana ministra, pana Tomasza Siemoniaka. Czy faktycznie i naprawdę jest pewien, że radzi sobie ze specsłużbami, bo myślę, że wyjątkowym sukcesem dla niego jako koordynatora służb specjalnych byłoby, gdyby nasze służby specjalne zlokalizowały poszukiwanych, chociażby Michała K., właśnie w północnym Cyprze i sprowadziły go do Polski. Również i Cypr Południowy, można powiedzieć te przemiłe miejsce, czy Larnaka, czy Nikozja, gdzie wyjeżdża się na urlopy. Tamtejsza administracja też kiepsko współpracuje z polskimi służbami, z polskim wymiarem sprawiedliwości. Tak było od lat. Niechętnie się odnosili co do próśb o pomoc prawną i w zasadzie tutaj resort sprawiedliwości, ale również z resortem spraw zagranicznych powinny się pochylić nad zagadnieniem, aby nawiązać bliskie relacje osobiste z decydentami i na południu, i na północy, by wyłapać wszystkich pisowców. Ja o tym mówiłem już w ubiegłym roku. Jeszcze raz o to zaapeluję, skoro wczoraj, drodzy Państwo, apelowaliśmy do pana premiera, w sprawie no chociażby jakichś działań, żeby naród zobaczył, że coś się dzieje i się zaczęło dziać, ale za tym musi pójść jednak kolejny sukces, czyli postawienie tego Michała K. Przed prokuratorem, sądem, no i umieszczenie go oczywiście w areszcie. I tu myślę, że resort spraw zagranicznych i resort sprawiedliwości powinny się spotkać i w ramach tego porozumienia, które no, pomiędzy ministerstwami przecież istnieje, współpracy, wydelegować odpowiednią grupę osób, odpowiednio przygotowanych, funkcjonariuszy służb specjalnych i również odpowiednio przygotowanych dyplomatów, by rozpoczęły poważne rozmowy, spotkania robocze z administracją i północy, i południa w zakresie uzyskania realnej, prawdziwej pomocy prawnej. Nie czuję się absolutnie na stanowisku, żeby przecież pouczać osoby odpowiedzialne za obydwa resorty, no gdzież mnie do nich, ale jakby sygnalizuję, że modus operandi powinien zacząć się od tego, by te delegacje ruszyły i do południowego Cypru, i na północny Cypr, tak by porozmawiać z tamtejszą administracją, z tamtejszym resortem sprawiedliwości, czymkolwiek on tam jest, aby rozpocząć takie rozmowy, bo tam będą zapadać decyzje dość arbitralne. I to, że ktoś wyśle wniosek o udzielenie pomocy prawnej, to ten wniosek sobie będzie gdzieś tam leżeć i bez jakby pomocy, popchnięcia go w górę, nawet zostanie bez odpowiedzi. Tam, drodzy Państwo, trzeba polecieć, tak? Bo tam się nie dojedzie samochodem, tam trzeba polecieć. Trzeba polecieć do Nikozji czy Północny Cypr, spotkać się z decydentami, przedstawić sprawę, szanując ich obyczaje i tradycje, odpowiednio się do nich ustosunkować, trochę wejść w ich buty, jak to się mówi, i przekonać ich skutecznie do tego, żeby jednak wydali złoczyńców, złodziei, bandziorów pisowskich, którzy się tam schronili. Tym Cypryjczykom nie zależy na tym, aby ich tam trzymać. No, chyba że w grę wchodzą jakieś większe pieniądze, ale to nie są pieniądze, które oni tam zainwestowali bądź inwestują, które by odstraszyły innych, bo pamiętajmy o tym, że każde pieniądze, które są przywożone na północny Cypr, który raczej jest nie chcę go nazywać krajem, bo Północny Cypr nie jest uznawany za kraj, powiedzmy, że region, nazwijmy to tak roboczo, ten region jest dosyć biedny, więc jeżeli ktoś przyjeżdża i na przykład kupuje nieruchomości bądź otwiera jakieś przedsiębiorstwa, gdzie zatrudnia mieszkańców Cypru Północnego, organizując miejsca pracy, czy po prostu trzymając tam pieniądze i robiąc interesy, no to taka osoba jest mile widziana. To pytanie o kwoty. Bo jeżeli to jest kwestia paru milionów czy paru dziesięciu milionów euro, to raczej nie powinna robić takiego wrażenia na władzach Cypru Północnego. Ale jeżeli już na przykład wchodzi parę miliardów euro, no to oni pewnie by taką osobę mogli chronić, ba, ona mogłaby się nawet im opłacać w ten czy inny sposób. A zatem z tego miejsca ośmielę się zasugerować, by resorty odpowiedzialne za bezpieczeństwo naszego kraju, również i za relacje międzynarodowe, jednak się zastanowiły już dzisiaj, bo te ucieczki miały miejsce, mają miejsce i będą miały miejsce, jak tych łobuzów sprowadzić do Polski. A Państwo oczywiście dajcie znać w komentarzach, jakie jest Państwa zdanie, co Wy o tym myślicie. I co? No, do usłyszenia, do zobaczenia jutro o 10:00 geopolitycznie. Miłego i dobrego wieczoru Wam życzę. Dobrej nocy.